Dzień dobry. Oj, dostało mi się po tym ostatnim moim filmie. No, no, no. Najgorzej zareagował pewien przedsiębiorca Wiesław Zagórowski. Zwrócił się on do mnie z następującym przytykiem. Jesteś jedyny, który występuje przed kamerą, a w tle nie ma półek z książkami. No to ja sobie myślę, ładne kwiatki, już ja cię urządzę. Wystosowałem list do Allegro, aby przysłano mi najpiękniejszą i najatrakcyjniejszą książkę, żebym mógł ją wystawiać w swojej bibliotece. Jako pierwszy, ale najpiękniejszą. No więc nie minął dzień, a Poczta Polska przysłała mi tę książkę zakupioną uprzednio w Allegro i cóż ja dostaję? Otóż tak, jest to książka pana Wojciecha Feleszko Lądowanie rinowirusów. Wspaniała rzecz na obecne czasy. Ale co mnie tam jeszcze zaciekawiło? Zobaczcie Państwo, kto tu jest ilustratorem. Otóż ilustratorem tej książki jest Ignacy Czwartos. A któż to jest Ignacy Czwartos? Ha, nie wiecie? Proszę Państwa, Ignacy Czwartos to jest wielki, żyjący jeszcze polski malarz. Boże, i cóż teraz powiesz, Wiesławie Zagórowski, przedsiębiorco? Ha? Ha? Ha?